Yo! Yo! Yo!
Erka poszła, Erka poszła.
Dobra, ten już zabija Zyrę.
Ty, co się stało z tym? tym? Czemu my go nie mamy teraz? Co jest kur... Co się dzieje?
O.
Kur... To tapa mnie! Bo paleta kolorów na zimę jest, jest odcienie szarego i nic więcej. Czasem brązowy się trafi, ale to czasem.
<laughs> Jak się zesra pies na chodnik.
Ja pierdolę! Ja pierdolę!
Dobra, zabijacie kogokolwiek? Nie zabijacie kogokolwiek.
A, a ty co? A ty co?
Właśnie nie wiem, co ta Sivir robi. Nie mam na, przedstawionych nabłonków A i B z funkcją, peł jaką pełnią w układzie oddechowym. Boże, zamknij mordę. Przedstawiono kształt klatki piersiowej oraz położenie przy... Jak się się Pola, ultuj!
Jeszcze, jeszcze ją ledwo było słychać.
To sobie to miętnie się da.
A, my, on mnie tak może, jednym przyciskiem, no dobra.
Tak, ma sześć zero.
Pola stara się nie mówić takich bliskich rzeczy.
Co?
No cyborgów.
To co? Twój tata nie jest normalny?
Nie.
A bije żonę?
Nie.
No
Jezu, co ty mówisz? To jest policjant.
Co ty pierdolisz? Masz pałę za ojca!
Pola!
Spadamy stąd, spadamy stąd, spadamy.
No bo chciałem się uleczyć. Jeszcze ta gra nie ma sensu. Nie, nie uleczyłem.
Ma sens, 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 ma sens,
Trzy levele hej i wygrywamy.
Ma sens, ma sens, ma sens, mam trzy itemy. Ma sens, ta gra ma sens, ma wielki sens.
Wziąć Barona, ale są debilami.
Ma sens.
O.
Można.
Robert! Briar is killing me! Help me, bro! Co ty robisz?
Brawo! Oj, żyjesz, żyjesz, nie zepsuj cię szmata.
No nie podchodź Pola za blisko. Teraz możesz.
Teraz, teraz.
Ja! No bo ja wpierdalam kanapeczkę.
O Jezu. Wardęga!
Powinniśmy Drake'a wziąć.
Kurwa! Kurwa, no nie mogę!
Ui, wypierdalaj.
O nie, udało mu się! Zabił! Kurwa! Dlatego wyglądam jakbym... jakbym... Eee.
Na tym topie.
Ja pierdolę.
Lepszy był. Oj, gówno wyszło. W?
Oj, ty padasz?
Tak, padam! Nie padam!
Padasz.
Nie.
Ej, i Amumu może od raptorów kurzyć. Nie wiem, jak masz wardę to.
Kurwa!
Ojejku, ojejku, a kto jest zeslowowany? Bąk. A, jeszcze Karol ukradł.
Yeah!